No tak, zerwało mi film, ale okej, jedziemy dalej z tematem. No dlatego przecież wszędzie do, dookoła jest. Zobaczcie, jaką my mamy moc sprawczą w tym wszystkim, żeby w ogóle przeciwstawić się temu, nie? Przeciwstawić się złu, przeciwstaw się złu, a ono prychnie od ciebie. No mamy potężną moc, nie? W nas samych. Zacząć to od przemienienia własnego serca, później ta wojna, która się toczy w sobie, jest zażegnana. Ona nie ma prawa wyjść już na zewnątrz. Nie ma prawa toczyć kolejnej wojny z innym człowiekiem. Prowadzić nienawistnego życia, nienawistnego podejścia do drugiego człowieka. To jest po prostu, można by było powiedzieć, że to jest ludzkie, ale jakie to jest straszne i takie... <laughs> Ale za to list do Hebrajczyków z dwunastego rozdziału w czternastym wersecie mówi jasno i czytelnie: dążcie do pokoju ze wszystkimi i do świętości, bez której nikt nie ujrzy Pana. Właśnie. Dążcie do tego pokoju i świętości. Przemieniajcie właśnie serca, umysły. Przemieniajmy w ogóle nasze serca i umysły. Nie debatujmy o tym, ale rzeczywiście powiedzmy sobie jasno i szczerze, że podejmuję decyzję, że przestanę obgadywać, przestanę nienawidzić, wybaczę po prostu jeden mały akt, który może czynić cuda. Sam się za, tym, za to biorę. Sam każdego dnia rzeczywiście świadomość Chrystusowa, umysłu Chrystusowego, jestestwa Chrystusowego, tego, jakim On był człowiekiem, jakim był Bogiem w człowieku, jaką miał, jakie miał podejście do, do życia codziennego i do drugiego człowieka. Ta świadomość, która powinna spływać dla każdego z nas, to będzie to uchwycenie właśnie tych, tych osób, które otworzą serce na to, żeby już tutaj na ziemi przemienić swoje życie do tego stopnia, aby ta świadomość w nas wzrastała i będziemy ogółem tworzyć potężną zmianę. To będzie potężna zmiana, która będzie ogółem tworzyć przemianę ludzkich serc, przemianę energii ziemi, przemianę funkcjonowania narodów. Taką mam wiarę w to, że to po prostu ma płynąć z nas. My musimy być w tej jedności. Trochę ubolewam nad tym, że my jako chrześcijanie jesteśmy tak mocno podzieleni i często pierwsze co robimy, to obgadujemy drugiego chrześcijanina, bo on akurat inaczej wierzy, bo, bo religijnie idzie inną drogą. Błogosławię Was na ten dzień, na ten weekend. Miejcie wspaniały czas. Amen.